Zadanie 20. Przekątna AC prostokąta ABCD ma długość 70. Na boku AB obrano punkt E, na przekątnej AC obrano punkt F, a na boku AD obrano punkt G, tak, że czworokąt AEFG jest prostokątem, tak jak przedstawiono to na rysunku poniżej. Wiemy również, że bok EF ma długość 30, natomiast bok GF ma długość 40. Wypiszmy sobie teraz dane, jakie mamy podane w treści zadania. Więc z treści zadania wynika, że bok, czy w zasadzie przekątna AC ma miarę 70, bok EF ma miarę 30, natomiast bok GF ma miarę 40. I my w zadaniu jesteśmy proszeni o wyznaczenie obwodu prostokąta ABCD. Obwód, czyli po prostu musimy dodać miary wszystkich boków do siebie. Natomiast, żeby je dodać, musimy je w pierwszej kolejności w ogóle poznać. I takie będzie nasze zadanie. I w pierwszej kolejności musimy zwrócić uwagę na to, że mamy tutaj figury podobne, a dokładnie prostokąt ABCD jest prostokątem podobnym do prostokąta AEFG. I tutaj z tej wiedzy będziemy za chwilkę korzystać. Drugą rzeczą, na jaką powinniśmy zwrócić uwagę, to jest to, że prostokąt AEFG ma wymiary 40 na 30. Zatem stosunek tych boków to jest 40 do 30, co możemy tutaj zapisać także jako 4 trzecie, czyli po prostu podzieliliśmy sobie 40 i 30 na 10. No i teraz w analogiczny sposób, z racji tego, że te prostokąty są do siebie podobne, możemy wyznaczyć stosunek boków prostokąta ABCD. Przy czym zapiszmy sobie wcześniej, że AB to jest nic innego jak 4x, natomiast bok BC to jest 3x. Więc skoro w analogiczny sposób możemy sobie wyznaczyć stosunek boków tego większego prostokąta, no to możemy zapisać, że ten stosunek to jest 4x do 3x. No i w czwartym kroku. W czwartym kroku zwrócimy uwagę na to, że mamy długości przyprostokątnych, czyli czyli 4x oraz 3x. Ja tutaj może wytrę ten punkt czwarty, przeniosę go na bok. I teraz popatrz, o co mi chodzi z tymi przyprostokątnymi. W momencie, kiedy mamy jakiś dowolny prostokąt i w tym prostokącie mamy przekątną, to ta przekątna dzieli ten prostokąt na dwa trójkąty prostokątne. Jeżeli sobie przyjmiemy, że ten prostokąt, który ja narysowałam, to jest prostokąt A, B, C, D, to z tego, co żeśmy tutaj wypisali w kroku trzecim, możemy ocenić, jaką długość mają przyprostokątne każdego z tych trójkątów, które nam tutaj powstał. I zwróć uwagę, że tutaj ten bok, ten dłuższy, czyli AB, ma miarę 4x, natomiast ten krótszy bok, czyli BC, ma miarę 3x. No więc z tego też tytułu my jesteśmy w stanie na tym etapie zastosować twierdzenie Pitagorasa. Twierdzenie Pitagorasa mówi nam o tym, że kwadrat przeciwprostokątnej jest równy sumie kwadratów dwóch przyprostokątnych. I teraz wystarczy, że podstawię odpowiednie dane pod AB i BC. My wiemy, że AB to jest 4x, więc tutaj po prostu wpisuję 4x, dodać 3x i oczywiście obie te wartości podnoszę do potęgi drugiej. Przy czym zwróć uwagę, że ja tutaj obie te wartości wzięłam w nawias, co oznacza, że do potęgi drugiej podnoszę zarówno 4, jak i x, a w tym drugim przypadku do potęgi drugiej podnoszę zarówno trójkę, jak i x. I tutaj oczywiście musimy mieć kwadrat. I na tej podstawie wiem, że AC, czyli przeciwprostokątna całego kwadratu, to jest nic innego jak 16x do potęgi drugiej dodać 9x do potęgi drugiej. Czyli przeciwprostokątna, czyli jednocześnie przekątna dużego kwadratu do potęgi drugiej to jest po prostu 25x kwadrat. Ja teraz zamieniam stronami, czyli tu zapisuję 25x do kwadratu, to się równa AC do kwadratu. Przy czym zwróć uwagę, że w treści zadania mamy podaną miarę przeciwprostokątnej. Dlatego ja pod AC podstawiam teraz 70, więc otrzymuję następujące równanie. 25x do potęgi drugiej to się równa 70 do potęgi drugiej. I na tej podstawie Wiem, tutaj przeniosę rozwiązania w to miejsce, że 25x kwadrat to jest po prostu 4900. No więc teraz obustronnie podzielę to równanie przez 25 i otrzymam x kwadrat równy 196. I teraz to równanie, które tutaj otrzymałam, pyta nas się, jaką liczbę lub jakie liczby muszę podnieść do potęgi drugiej, żeby otrzymać 196. Mamy dwie takie liczby. Jedną liczbą jest minus 14, natomiast drugą liczbą jest 14. Przy czym rozmawiamy tutaj na temat geometrii. To oznacza, że boki nie mogą być mniejsze od zera, czyli x równy minus 14 musimy sobie wykluczyć i rozważamy tylko i wyłącznie x równy 14, czyli rozważamy tylko i wyłącznie tą wartość dodatnią. I teraz zwróć uwagę, że skoro mamy już wyznaczony x, to jesteśmy w stanie wyznaczyć konkretne długości boków tego naszego dużego prostokąta, prostokąta ABCD. Więc w kroku piątym ja wyznaczam długość boku AB. Przy czym zobacz, co tutaj żeśmy sobie zapisali w tym kroku trzecim. My wiemy, że AB to jest czterokrotność x. Dlatego AB to się równa 4 razy 14, czyli AB to się równa 56. Na takiej samej zasadzie jestem w stanie wyznaczyć teraz długość boku BC. Zwróć uwagę, że tutaj sobie zapisaliśmy, że BC to jest 3x. Czyli tutaj również po prostu pod x podstawiam 14, czyli na tej samej zasadzie wiem, że BC to się równa 3 razy 14, czyli BC to się równa 42. I na tym etapie już mogę wyznaczyć szukany obwód, czyli po prostu dodaję te boki do siebie. Czyli mam tutaj AB plus DC plus AD, no i oczywiście plus BC, czyli tak naprawdę to równanie mogę zapisać jako dwukrotność 56 plus dwukrotność 42. Na tej podstawie wiem, że obwód to się równa 2 razy 56 to jest 112, dodać 2 razy 42 to jest 84.
Więc obwód to się równa 196 jednostek, czyli tutaj mamy odpowiedź B. W tym odcinku to już wszystko. Mam nadzieję, że moje wyjaśnienia są dla Ciebie jasne i klarowne. Gdyby jednak tak nie było, to pamiętaj o tym, że możesz zostawić zapytanie w komentarzu. Na moim kanale rozwiązuję także pozostałe zadania z arkusza maturalnego z sierpnia 2021 roku. Jeśli jeszcze nie widziałeś moich rozwiązań, to koniecznie zajrzyj do opisu tego nagrania. Znajdziesz w nim link do mojej playlisty, w której zamieszczam nagrania z rozwiązaniami pozostałych zadań z tego arkusza.